Witam na kolejnej lekcji poświęconej array listom, czyli takim specjalnym listom, które można obsługiwać praktycznie bez indeksów. Zaraz dowiemy się, o co chodzi. Najpierw utwórzmy nową klasę. Nazwijmy ją lista. OK. Zrobimy sobie metodę main i wewnątrz metody main zadeklarujemy sobie listę. Do deklarowania list służy właśnie, do obsługi list służy klasa ArrayList. New, oj, przepraszam, to nie tutaj. ArrayList. O. W tej chwili list jest właśnie ArrayListą, tylko że trzeba będzie zaimportować. I w tym momencie zobaczmy pierwszą przewagę takich list nad tablicami. Element do listy mogę dodać sobie w taki sposób. Lista add i na przykład sobie dodam stringa. Na przykład Tadeusz. O. Aha, nie. No dobra, to nazwijmy lista. Będzie fajnie. Dodam sobie drugi element do tej listy. Będzie nazywał się na przykład Monika. I dodam sobie trzeci element do tej listy. Zwróćmy uwagę, że będzie to liczba typu int. Kompilator nie zgłasza żadnych problemów, prawda? Bo jest wszystko ok. ArrayLista może przechowywać elementy dowolnych typów jednocześnie. Czyli może być tam string, może być liczba, może być zupełnie inne rzeczy, obiekty jeszcze, jakie tylko chcemy. No i na tych obiektach można przynajmniej wykonać operację wyświetlania tych obiektów, tak? Czyli co damy? Damy fora, to jest tak zwany odpowiednik, to jest, że tak powiem, tak zwany for each. No i tutaj by trzeba tak, każdy element listy jest obiektem, więc musimy dać object, no ponieważ mamy tutaj dwa różne obiekty, mamy tutaj integery i mamy stringi. Musimy dać object, element, element, no i to on jest zawarty w liście i damy system out println element. No i zobaczmy, czy to zadziała. Ctrl element zaraz, element.
Zadziałało. Jeszcze raz. ArrayList jest to taka klasa, która pozwala na przechowywanie dowolnych obiektów. Czyli pierwszym elementem może być string, drugi może być string, trzeci może być integer. Kolejnymi mogą być nasze własne, wymyślone przez nas obiekty. Ta dwójka to nie jest int, to jest integer. Ponieważ jeszcze może nie powiedziałem, ale mówię w tej chwili, że ArrayLista przechowuje tylko obiekty. Nie może przechować typów podstawowych. Tak prawdę mówiąc, może nie obiekty, ale tak zwane referencje do obiektów. Dla tych znających C++ można powiedzieć, że są wskaźniki do obiektów. Czyli podsumowując, ArrayLista zawiera referencje do obiektów i dlatego nie może być tu typów podstawowych. I ta dwójka to nie jest zwykły typ prymitywny int, tylko jest to obiekt klasy integer. I zaraz się dowiemy, że mówiłem prawdę. Gdybyśmy tutaj teraz dali, żeby potraktować wszystkie obiekty jako integer, to będzie błąd, prawda? Bo integer jest niekompatybilny, prawda? Czyli string nie może być tak, ten po prostu przekonwertowany na integera, więc tu musi być object. No dobra, czyli jeżeli chodzi o rzeczy, czynności, które możemy wykonywać na ArrayLiście przy użyciu, właśnie przy założeniu, że można pakować obiekty dowolnego typu, no to praktycznie jest tylko dodawanie, usuwanie danego obiektu oraz no, wyświetlanie, więc nic nie można zrobić innego na obiektach różnych typów. Zobaczmy, jak się usuwa element. Żeby usunąć element, piszemy remove, czy lista, remove i damy dwójkę. Zobaczymy, jak to zadziała. I tutaj sobie zrobimy kopiuj wklej, żeby nam wyświetliło kolejne, jeszcze raz wyświetliło te elementy. Tadeusz, Monika, Tadeusz, Monika. Cóż się stało? Dlaczego nie... No tak, usunęło dwójkę. Tu może zły przykład. Tutaj jako int, że tak powiem, wpisujemy indeks elementu tej listy, który chcemy usunąć. Gdybym wpisał 0, to usunęłoby pierwszy element. Proszę, Tadeusz Monika 2 jest, a potem już jest Monika, Monika i 2. Nie ma już Tadeusza, usunęło zerowy element. Można zrobić też w taki sposób. Spróbujemy zrobić, żeby usunęło nam po prostu Monikę. Zobaczymy, czy to będzie działało. O, proszę. Tadeusz Monika 2 było, a po wykonaniu polecenia usuń obiekt Monika już Moniki nie ma. Tylko musieliśmy przekazać to jako obiekt, widzicie? Nie wystarczyło napisać tu w cudzysłowie Monika, ponieważ elementy są obiektami. Czyli Monikę można usunąć w ten sposób. Można usunąć tu pisząc po prostu jako indeks jedynkę.
A dwójkę, element ten właśnie równy 2 intowo można usunąć po prostu pisząc tutaj w indeksie 2, to już żeśmy robili, tu dwójkę można usunąć, ale dwójkę można jeszcze w inny sposób usunąć. New integer od 2. O, i też się usunie element, znaczy usunie się element, który odpowiada obiektowi, tak? Tej dwójki. I proszę, nie ma tej dwójki. Czyli to wygląda w ten sposób. No dobrze, ale o wiele ciekawsze rzeczy są, jeżeli wszystkie elementy listy potraktujemy jako obiekty tej samej klasy. To wiele rzeczy można innych robić. Jakie na przykład? No można sortować na przykład elementy listy. Można posortować. I właśnie teraz napiszemy taki właśnie, powiedzmy, program, który będzie sortował elementy listy. A na razie tymczasem to jest tyle w części pierwszej.